Arek, remisujemy dzisiaj tutaj w Krakowie z Hutnikiem 1-1. To trzeci mecz niestety dla nas bez zwycięstwa.
No bez zwycięstwa, ale walczymy do końca, bo liga jest bardzo wyrównana i bardzo cenny punkt.
No właśnie, dzisiaj ta gra mogła kibicom, którzy przyjechali was tutaj dopingować, mogła się podobać, bo jednak walczyliście przez pełne 90 minut. Trochę można powiedzieć, że zmazaliście trochę plamę jednak po tym słabszym meczu z Wisłą Puławy.
No, dziękujemy bardzo kibicom, bo są naszym 12. zawodnikiem i wspierają nas na dobre i na złe. I w czwartek powalczymy o zwycięstwo, żebyśmy się cieszyli razem z nimi.
No właśnie, maraton kończymy, będziemy kończyć meczem w czwartkowym z Sandecją, która jest w strefie spadkowej, no i na pewno znowu czeka nas bardzo ciężki bój.
No tak jak powtarzałem, liga jest wyrównana i tu nie ma drużyn słabych. Musimy się bardzo dobrze przygotować do tego meczu i zdobyć 3 punkty.
Dzięki.